No cześć, witam was tutaj. A dwa tysiące cztery tak długo, tak długo nie grałem w tą grę. Tak długo, po prostu miałem ją odinstalowaną. Eee, zablokowujemy. O te itemy, dobra. Mm. Kurde, trochę mam... Czekajcie, bo mam trochę brudny ekran. Znaczy nie brudny, nie tyle co brudny, tyle co tłusty po prostu. E, mamo, nagrywam! Możesz być ciszej? Dziękuję, dobra. I w tym odcinku sobie pogramy trochę w Chickena. Yy, tak szczerze nie grałem w żadne minigry, kiedy to pobrałem. Po prostu tylko zainstalowałem. No właściwie tam dwa razy zabetowałem chyba po dolar, czy tam dwa dolary niecałe. Chyba dolar osiemdziesiąt trzy, nie wiem. Jestem pewien. No i dobrze. Pięknie. Lecimy. O, już dobry wynik teraz. Chickena, ajajaj. Chciałbym wbić, bo mamy teraz chyba szeryfa. Tak, no i ta seria miała się skończyć, kiedy właśnie będę miał wbitego szeryfa. E, Chodziło o to, żeby mieć e, trady zaakceptowane, żebym mógł akceptować trady, ale wiecie co? Postanowiłem coś innego. Ja wbiję tego globala, ja wbiję tego globala. No i chwilę sobie pograliśmy. Mhm. Szczerze powiedziawszy, jestem tak zdziwiony tymi skinami. To chyba kupowałem, no ale jednak nie pamiętam. Tego Huntsmana też nie pamiętam. Kupował, ale dobra. Jeszcze ozdoba serii, czyli Dragonlora, która została trafiona na samym początku gry. Nie mogę tutaj włączyć. Nie wiem, co to znaczy. Coin flip, nie, bo ja przegram, co to jest. I co się stało? Aha, to jest kiedyś, co coin flipa założyłem, tylko żebym wygrał, proszę. Proszę, ja to muszę wygrać. Wygrałem? Chyba tak, ale nie mam pojęcia. Wygrałem! Jest! Dobra, to był taki króciuteńki odcineczek. Czy wiesz, że na jackpoty jakieś? No dobra, jeszcze na koniec wiedziemy. Szkoda, że ty... No szkoda, no szkoda. A no wiecie co? Dobra, wiedziemy, że sobie na koniec na jackpota szybko. Chciałem że coś pokażę na sam koniec odcinka. I wjedziemy sobie, dobra. Ajajaj, no dobra, niestety się nie udało. Będę kończył, bo jeszcze mi się filmik usunie, więc cześć.